No, niech pan powie, ostatnio parę wyścigów było tak nie najlepiej.
Rzeczywiście, złapałem kontuzję w Szwecji podczas zawodów szwedzkich. Miałem trudny wypadek. Myślę, że już jestem po paru zawodach i mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej, a jutro będzie ten apogeum wyniku i formy, na którą czekam już jakiś czas.
Co trzeba, żeby być dobrym żużlowcem?
<laughs> Trzeba dużo pracować i poświęcać 100% swojego czasu, żeby udoskonalać pewne rzeczy i to jest droga do tego, aby być najlepszym żużlowcem świata.
Duńscy komentatorzy zawsze mają duży szacunek do pana i mówią, że nigdy nie wiadomo, jak to z panem jest.
Bardzo się cieszę, że mają respekt. Myślę, że jutro będą mieli wszyscy respekt. Każdy zawodnik ma prawo zwyciężać i tak samo przegrywać, więc a respekt jest potrzebny w sporcie.
Rozmawiałem tutaj z takim młodym Duńczykiem, który jeździł pana w klubie, który tak bardzo pana chwalił, że pan mu pomagał często.
No, staram się młodzieży pomagać. Nieraz lepiej wychodzi, nieraz mniej, ale jeżeli coś wiem i mogę doradzić dobrze, to czynię.
A jaka jest różnica zawody Grand Prix a Polska Liga?
A te zawody są na wysokim poziomie, jeżdżą najlepsi zawodnicy świata, więc każdy ma możliwość konfrontacji z tymi zawodnikami. Nie ma słabych lub dobrych zawodów, wszystkie są na jednym poziomie.
Jeszcze takie pytanie, dlaczego panem idolem jest Hans Nielsen?
Hans Nielsen, kiedyś się wzorowałem na nim. Jest to podobnego wzrostu zawodnik, bardzo dobrze technicznie jeżdżący, o dobrych startach. To był mój wzór na początku. Nie miałem okazji polskich zawodników naśladować, po prostu ich nie było wtedy i wtedy, kiedy jeździłem, brałem przykład od zawodników, którzy wygrywali, byli mistrzami świata.
Wygląda, że masz dobrą formę. Ostatnie parę wyścigów szło ci dosyć dobrze.
Tak, no staram się, żeby było wszystko ok, ale czasami jest tak w żużlu, że jeden jest dobrze, dzień jest dobrze, jeden źle, także nie ma co narzekać, to jest teraz żużel jest urównany i trzeba po prostu więcej pracować i będzie ok.
A powiedz, na jakich motocyklach jeździcie? Macie wszyscy te same motocykle, czy...
Tak, to samo motocykl jak u wszystkich.
To jakie to są?
A?
To jakie to motocykle są?
Rama jest zwykłe Jawa, a silniki to są włoskie GM i na nich jeździmy.
Aha.
No tak jak każdy.
A powiedz, jak ci się jeździ w polskiej lidze?
<laughs> Fajnie się jeździ po prostu. No jest ciężko na pewno w Ekstraligi, bo dużo dobrych zawodników i także staramy się zdobyć więcej punktów.
Jest różnica między Grand Prix a polską ligą?
No na pewno jest różnica, bo Grand Prix to jest Grand Prix, coś innego. A Polska Liga to jest zawsze jakiś słabszy numer i biegi nie takie są jak w Grand Prix, bo w Grand Prix jest każdy bieg jest mocny i każdy chce wygrywać. No, dzisiaj jest trening i będziemy się starać dopasować dobrze motory, żeby jutro było dobrze, także zobaczymy, co będzie jutro, żeby było dobrze tylko.
No pierwszy sezon, jak się pokazałeś, to prawie, że wszyscy myśleli, że będziesz mistrzem świata.
No to chyba do Mistrza Świata jeszcze trzeba czas, żeby był. A myślę, że przyjdzie taki <laughs> najlepszy czas, kiedy zostanę mistrzem świata. Najważniejsze, żeby pracować i było szczęście i zdrowie.
A powiedz mi, kogo najbardziej się obawiasz w Felcie?
No tak naprawdę w Grand Prix to jest każdego <laughs> musisz obawiać, bo każdy jest mocny i z każdym się ciężko ścigać.
No, jak się panu jeździ tutaj w Kopenhadze? Znaczy, ten tor, jak pan widzi?
Znaczy ja tutaj w zasadzie jeździłem zazwyczaj dość dobrze. Jest to dość przyjemny obiekt, krótki, techniczny i wymaga dobrego dopasowania sprzętu. Mam nadzieję, że to mi się uda i będę w stanie pojechać na tyle dobrze, aby odnieść dobry wynik. No to jest tak, że nie ma słabych przeciwników w tym cyklu. Wszyscy jadą dobrze, wszyscy chcą wygrywać i będzie bardzo ciężko o każdy punkt. Mam nadzieję, że będę jednym z tych, którzy będą zdobywać te punkty.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów Polowizji.